Hello everybody, jestem Radosław, jestem kolarzem wybitnym, a kolarze wybitni to jak wiadomo łatwego życia nie mają, ale proszę się nie martwić, to nie jest tak, że ja dostałem garba od jazdy na rowerze. Nie jest tak, ja tego garba na szczęście mam od urodzenia, a pierwszy garb na rowerze, bo dzisiaj będę jeździł po garbie lubawskim i po raz pierwszy w życiu będę po tym garbie lubawskim jeździł. O! No to wio! Punkt startowy Iława. Jesteśmy na wczasach w tych iławskich lasach. Przepraszam bardzo, ale muszę sobie trochę pośpiewać, bo ja się niedźwiedzi boję. A podobno jak się śpiewa, to się niedźwiedzi odstrasza. A w tych iławskich lasach to niedźwiedzi zatrzęsienie podobno. W sumie to mogłem wziąć ze sobą czosnek. Czosnek niedźwiedzi. Bierzesz taki czosnek, spotykasz niedźwiedzia i mu dajesz. I on sobie idzie z nim. Tak to sobie wyobrażam przynajmniej. A garbate aniona, to skąd pierdolić tato? No to kończę, choć tatą nie jestem. Brzydcy ludzie nie powinni mieć dzieci. I zabieram się za latanie. A to nie jest zwykły stadion, to jest stadion zespołu Torpeda. Torpeda Rożental. No, wiatr dzisiaj mały nie jest, to tam trochę tym dronem porzucało na górze. Ale przeżył. To był stadion Torpedy, a ja na swojej torpedzie grzeję już dalej. Będzie Lubawa. No i jest. Na początek tej zabawy to się rozpadało w Lubawie. Była Lubawa, ale się działo. No i trochę pozwiedzałem w tej Lubawie. To jest rynek, panowie, ten słynny?
Tak. Lubawski.
Zobaczyłem wszystkie najważniejsze punkty, tak zwane must see. Jest to coś fajnego na tym rynku?
Tam to żabka.
Dowiedziałem się co nieco o miejscowej Kornelii. Kornelia jest pojebana. No bo to było przy okazji obcowania ze sztuką lubawską. Rozpoczynamy przegląd lubawskiej sztuki ulicznej. Lubawa państwem. <laughs> Jaki jest wzór na deltę? Ciekawe, czy ktoś pamięta. Jak nie pamięta, to zapraszamy do Lubawy. Nie no dobra, zdradzę tajemnicę. B kwadrat minus 4AC. Uuu, a tu co? A to jeszcze inna wersja kutasa lubawskiego. I na koniec mam w dupie małe <laughs> miasteczko. A dopiero za Lubawą, tak mi się wydaje, zaczyna się właściwa część tego garbu. Problem jest taki, że nie mam ani jednej ciekawostki o garbach, ale mam za to ciekawostkę o wielbłądach. Dopiero teraz dowiedziałem się, że mocz wielbłąda ma właściwości lecznicze. Że w krajach arabskich to nawet jak gardziołko zaboli, to siup, łykamy. Co to za dźwięki? Ach, koń jakiś. O kurde.
A ciekawe, czy mocz konia jest zdrowy tak przy okazji. Nie chce wam się sikać przypadkiem teraz? No nie, nie chcę. Więc teraz nie sprawdzę. W każdym razie wystarczy pić mocz wielbłąda i człowiek jest zdrowy. A ja pierdoła, tyle lat żyję i tego nie wiedziałem i regularnie wlewam w siebie mocz kota. Koniec mordęgi, kończą się mortęgi. O kurde. Takiego rymu to chyba nawet sama Beata Kozidrak by się nie powstydziła. My tu gadu gadu, a ja właśnie dotarłem do celu dzisiejszej wycieczki. Miejscowość Gwiździny i mecz siódmej ligi. Jaki jest klub w Gwiździnach? Ibiza.
Jak sobota, to Gwiździna.
Nie no, Ibiza to jest taneczny klub.
Tu chłopaki są szalone, a dziewczyny napalone.
No i rzeczywiście klimat tu jak na Ibizie. Proszę bardzo, palmy są, jedna, druga. Ibiza to jest taneczny, a piłkarski to jest Wicher. Wicher Gwiździny. O kurwa. Gwiździny wygrały, jakby co. A ja już jestem w Nowym Mieście Lubawskim. Ech, nagranie brutalnie przerwane. Przynajmniej ze strony GoPro, bo włączyłem kamerę do kieszeni. I co się okazało? Że w kieszeni kurtki była kałuża. No i całe GoPro się troszeczkę zamoczyło, więc wolę nie ryzykować. Telefonem nagrywać mi się nie chciało. A jak ten garb? No kurde, no myślałem, że będzie trudniejsze. Ja ostatnio byłem na rowerze w górach. Tak jakby aktorka filmów przyrodniczych po scenie gangbang z 40 facetami miała później propozycję przyjąć w dupala od 20 kolesi. Easy no.